Halo? Będę o 16:00. Dobra. No na razie, hej. Cześć, witajcie kochani. Jak większość z Was wie, chociaż w sumie nawet nie większość, bo jestem przekonana, że większość z Was ma to generalnie gdzieś, ale jeśli śledzicie mnie na Snapie, to dobrze wiecie, że jakiś czas temu zdecydowałam się na zakup dwóch mieszkań w Warszawie. Mieszkania te są w stanie deweloperskim, z czego już jedno odebrałam, a kolejne będę odbierać dopiero w połowie przyszłego roku. Z racji tego, że będzie to temat, który zdecydowanie wypełni większość mojego wolnego czasu, zapytałam się jakiś czas temu Was w jednym z odcinków, czy chcielibyście, abym nagrała Wam taki cykl związany z moim mieszkaniem, czyli jak będę je urządzać, jak będą wyglądały poszczególne etapy od zakupu mieszkania przez urządzanie po efekt finalny. I bardzo entuzjastycznie zareagowaliście, stąd też postanowiłam, że taki cykl powstanie. Dzisiaj pierwszy taki filmik, ale zanim zaczniemy, chcę Wam powiedzieć, że dostaję mnóstwo zapytań, mnóstwo wiadomości na temat mojego domu, bo nie wiem, czy wiecie, a jeśli nie, 3 lata temu zdecydowałam się na zakup ziemi pod Warszawą i na wybudowanie tam domu. Oczywiście wszystko zostało zrealizowane, dom pod Warszawą powstał, a wiele osób zadaje mi wciąż pytania, dlaczego się tam nie przeprowadzam, dlaczego tam nie mieszkam, dlaczego kupiłam sobie mieszkanie, kiedy mam wybudowany dom. Niektóre portale plotkarskie, jak i też gazety czy inne media zarzucały mi bankructwo, <laughs> że zdecydowałam się na tak poważny krok w swoim życiu, jak decyzja o budowie domu, a nie zdawałam sobie z tego sprawy, z jaką odpowiedzialnością się to wiąże, z jakimi kosztami się to wiąże. Nie martwcie się, kochani, ja bardzo się cieszę, że cały czas sprawdzacie stan mojego konta i stan moich podejmowanych życiowych decyzji. Jeśli chodzi o mój dom, to nie będę tam mieszkać, ale tak, jest skończony, jest obecnie w stanie deweloperskim i potraktowałam to jako swoją kolejną inwestycję w nieruchomości. No właśnie, a z czym wiąże się taka decyzja jak zakup mieszkania, urządzenie mieszkania i jak to wszystko wygląda krok po kroku od samego początku? Zapraszam do oglądania. Kochani, ja właśnie znajduję się tutaj z Anią Lange, która jest jedną częścią duetu LAKK STUDIO. Jest to duet, z którego pomocy ja korzystam podczas Tak naprawdę wszystkiego związanego z moim mieszkaniem, bo nie są to tylko usługi związane z projektowaniem mieszkania i z aranżacją jego wnętrza, ale tak naprawdę dziewczyny pomagają mi we wszystkim. Może powiesz, Aniu, na czym tak naprawdę polega Wasza praca?
My się zajmujemy projektowaniem wnętrz, to znaczy robimy wszystko to, co się tyczy wystroju, od podstawowych rysunków technicznych dla ekipy budowlanej, przez wybór materiałów wykończeniowych, projekt mebli, wybór dekoracji, wybór gotowych elementów, które do tego wnętrza później trafiają, czyli świadczymy taką kompleksową usługę. A jeżeli ktoś dodatkowo jeszcze potrzebuje żeby wsparcia przy nadzorze, to też jeździmy na budowę i pomagamy później pilnować ekipy, żeby tam wszystko ładnie szło.
We wszystkim. Tak, i właśnie, i tutaj jeszcze odezwę się ja. Jak zwykle będziecie mi zarzucać, że mam tutaj gościa i ja dużo gadam, ale musicie mi wybaczyć. Jeśli chodzi o ten nadzór, to to jest element, na który zdecydowałam się ja. Ja przy swoim trybie życia bardzo zalatanym i w momencie, kiedy muszę być w wielu miejscach w ciągu jednego dnia, jak nie w Warszawie, to w całej Polsce, bardzo przydatne jest posiadanie osób, które mogą za Ciebie pojechać na budowę. Wszystkie elementy związane z aranżacją mieszkania, które dziewczyny wcześniej zaprojektowały, odbywają się po prostu w odpowiednim tempie, w odpowiedniej jakości. Również dziewczyny jeżdżą ze mną na zakupy. Oprócz tego, że pomagają mi wybierać rzeczy, elementy, meble do mojego mieszkania, to później umawiamy się w jakimś danym miejscu, w danym sklepie, chodzimy, oglądamy i razem podejmujemy decyzję, czy dana rzecz będzie odpowiednia do mojego mieszkania.
Najfajniej na zakupy.
Jak wiecie, co dwie, w tym przypadku co trzy głowy to nie jedna i zawsze jest to przynajmniej dla mnie fajniejsza i taka bezpieczniejsza na przyszłość opcja. Jak wyglądają poszczególne etapy Waszej pracy, jeśli chodzi o architektów?
Najpierw zaczynamy od poznania się, czyli od takiego pierwszego spotkania, kiedy rozmawiamy o tym, jakie są oczekiwania inwestora i co właściwie jest do zrobienia. No i sprawdzamy, czy dobrze się dogadujemy między sobą. Potem robimy aranżację funkcjonalną, to znaczy projektujemy mieszkanie pod kątem pomieszczeń. Planujemy, gdzie będzie kuchnia, gdzie będzie salon, gdzie się będzie spało, gdzie się będzie jadło, wszystkie takie podstawowe funkcje. I później zaczynamy projektować już kolorystykę, czyli robimy projekt w 3D, gdzie można sobie obejrzeć, jak będzie wyglądało, jakie kolory będą miały pomieszczenia, jakie materiały będą na ścianach. No i jeżeli klientowi się to podoba, jeżeli to jest akceptowane, to robimy rysunki techniczne, projekty mebli, a później jeździmy już tylko po sklepach i fajnie się bawimy.
Na odbiorze musimy zauważyć każdy najdrobniejszy element, który nie zgadza się z tym, co jest w naszym akcie notarialnym i w naszej umowie. I tutaj dziewczyny okazały się bardzo przydatne, ponieważ jest takich kilka kwestii, na które na pewno warto zwrócić uwagę podczas odbioru mieszkania, o których ja nie wiedziałam. I może Ania powiesz na przykładzie mojego mieszkania, co sprawdzałyście i co było nie tak, dlaczego nie odebrałyśmy mieszkania w terminie, bo to się opóźniło o ponad miesiąc.
Najważniejsza rzecz, zawsze przyjść z planem od dewelopera, sprawdzić, czy wszystko to, co deweloper nam obiecał, jest w mieszkaniu. Czy wszystkie ściany stoją tak, jak powinny. Tak samo punkty elektryczne, to znaczy, czy gniazdka tam są, gdzie powinny być, czy na suficie jest oświetlenie tam, gdzie powinno być, tam, gdzie obiecał Wam deweloper. Potem trzeba sprawdzić, czy na ścianach nie ma pęknięć, czy nie ma pęknięć na posadzce w miejscu, w którym ich nie powinno być, czy ściany są proste, czy kąty są proste. Później w meblach, które są projektowane albo gotowe, jest problem, bo meble odstają od ściany.
I jeszcze jeden element u mnie był. Malutki kawałek zbitej szyby.
Zwracajcie uwagę na okna i na drzwi. Drzwi tak samo mogą być zepsute, jak i okno. Sprawdzajcie, czy dobrze się otwierają. To jest korytarz wejściowy do mieszkania. Po prawej stronie mamy szafę, fronty lustrzane od góry do dołu. Po lewej stronie wejście do sypialni, do łazienki. Wchodzimy do salonu. Po prawej stronie mamy kuchnię. Po lewej stronie telewizor wiszący na tle sztukaterii. Sztukateria jest w środku wyłożona farbą taką imitującą satynę. Tutaj mamy szafki kuchenne wiszące, tutaj mamy szafki dolne i blat do jedzenia. Część, na którą będziemy chlapać w trakcie mycia naczyń, jest wyłożona płytą imitującą marmur, po to, żeby zabezpieczyć ścianę przed ewentualnymi plamami. Tutaj mamy lodówkę. Ona sąsiaduje z szafą od strony przedpokoju. Naprzeciwko telewizora mamy oczywiście kanapę z lekkim stolikiem szklanym, takim, który nie zajmuje nam za bardzo optycznie przestrzeni. Tutaj na ścianie przy oknie grzejnik. Proponujemy wymianę grzejnika, który jest standardowo w wyposażeniu, na grzejnik o lustrzanym froncie, taki, który będzie dodatkowo troszkę powiększał tę przestrzeń. Wchodzimy do sypialni. Oczywiście podstawowym elementem w sypialni jest duże, wygodne łóżko. Po dwóch stronach łóżka są szafki nocne. Za szafkami nocnymi proponujemy dodatkowo zamontowanie luster, które powiększą nam przestrzeń w sypialni i dodadzą takiego fajnego akcentu. Na tle lustra wiszą lampy. Wchodzimy do łazienki. Naprzeciwko wejścia to miska ustępowa. Po lewej stronie od miski ustępowej mamy miejsce na ręczniki, na papier toaletowy. Tutaj taki schowek trochę, którego nie będzie tak bardzo widać. Dalej po prawej stronie mamy dużą, wygodną umywalkę z szafką, z szufladami pod umywalką i po prawej stronie miejsce na pralkę, też schowaną pralkę zabudowaną, żeby nie było jej widać.
Nad umywalką oczywiście duże, wygodne lustro, które nam powiększy przestrzeń i po lewej od wejścia prysznic. Obok prysznica półeczki, na których będziemy mogli trzymać kosmetyki potrzebne w trakcie kąpieli. Naprzeciwko prysznica proponujemy zamontowanie grzejnika. To jest fajne miejsce na grzejnik, kiedy mamy dużo odejście od wody, dlatego że kiedy wychodzimy spod prysznica, możemy sobie złapać ciepły, miły ręcznik. Wchodzimy do biura. Po prawej stronie widzimy oczywiście biurko z dodatkowym lustrem, takie miejsce na toaletkę, na poranny makijaż w dziennym świetle. Obok biurka widzimy regał na kartony, na jakieś pudła, na takie rzeczy. A po drugiej stronie naprzeciwko biurka mamy garderobę. Na środku szuflady, nad szufladami reling, nad relingiem dodatkowe półki. Po bokach również miejsce na buty, to znaczy po lewej i po prawej stronie są płytkie szafki przewidziane na trzymanie butów. We wszystkich pomieszczeniach poza sypialnią proponujemy położenie tej samej białej płytki wielkoformatowej. Ona jest błyszcząca, co będzie fajnie powiększało przestrzeń. Ta płytka jest dlatego ciekawa, że nie sprawia wrażenia takiego szpitalno-sklepowego, tylko jest, mimo tego, że jest błyszcząca i biała, ona ma taki fajny charakter i będzie sprawiała miłe wrażenie dla oka.
Jesteśmy właśnie na naszych pierwszych zakupach do mieszkania. Dzisiaj musimy kupić rzeczy do łazienki i zastanawiałyśmy się, czy to jest normalne, jeśli ludzie chcą testować kibelek, czy po prostu na nim siadają, ale okazało się, że tak nie można robić, więc nie chcę zostać wyrzucona ze sklepu.
Na własne ryzyko.
Ten moment sobie ominiemy.